Oto Lord Bamford i jego wodorowy silnik, który na zawsze zmienił świat maszyn. Jako prezes J C B Lord Bamford zebrał zespół stu pięćdziesięciu inżynierów i dał im jedno zadanie. Stwórzcie silnik wodorowy, który będzie działał jak tradycyjny, ale bez trucia środowiska. Przez trzy lata firma wydała na to sto dwadzieścia dwa miliony dolarów. I udało się. J C B jako pierwsza firma na świecie stworzyła w pełni działający silnik wodorowy. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku silnik dostał oficjalną zgodę na użytkowanie go w krajach Europy. To oznacza, że koparki, traktory i inne maszyny ciężkie mogą teraz działać bez ropy i bez szkody dla planety. Tankowanie wodoru trwa tylko kilka minut, tak jak w tradycyjnym tankowaniu paliwa, tylko że z silnikiem wodorowym nie generujecie żadnych spalin, a jedynym efektem ubocznym jest para wodna. To oznacza czystą energię i ogromny krok w stronę ekologicznego budownictwa. W Polsce dostępne są obecnie cztery stacje tankowania wodoru. Ich lokalizacje znajdziecie w opisie. Prognozy wskazują, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku cena zielonego wodoru może spaść do jednego dolara za kilogram, co uczyni go konkurencyjnym wobec tradycyjnych paliw kopalnianych. A wszystko zaczęło się od jednego człowieka, który uwierzył, że można budować lepiej. Dlatego warto tu i teraz docenić Lorda Bamforda i powiedzieć mu głośne dziękuję. Po więcej pozytywnych informacji zapraszam do obserwowania Dziennika Optymisty.